Jan Paweł II, który pokazuje życie. Łączy się z ciało oraz całości. To wyróżnienie było zrobione dlatego, że świetnie zastanawia. Nie ma nic z Jan Paweł II ma ręce złożone i czeka, czeka na młodzież. Świetne ujęcie. Natomiast jeżeli chodzi o szkołę podstawową, widać zastanowić się wszystkie dzieci z całego świata, które Jan Paweł II przynosi serce, on nie wartości tego serca, ale zobaczcie sobie to wszystkie wszystkich dzieci umyje się tak jak rzeczywiście drugie miejsce, ta radość wyciągająca, jak wychodzić, widzieliście sobie przed zawodników, widzieliście tą radość właśnie tego wielkiego słowiańskiego ze spotkania z Janem Pawłem II. Mamy tutaj trzecie miejsce bardzo ciekawą techniką chyba, bo jest to technika, który jest objęty farbą fosforową. I to jest sposób farbą fosforowaną. Tak jest. Oczywiście wiele ciekawych prac, bardzo odpowiedzialnie oceniane, przewodniczący również dobry porządek, ale jest ich tak jak mówię 2265. Proszę Państwa, powoli zapraszam na scenę.
Ciasto, ale ciasto
Jeden dla pani. Ciasto, ciasto dobre.
Z Kariną się bardzo różni.
Ewa.
A się tak mało
Dobrze.
Ale bez lampy?
Bez, bo jest tak ustawiona, że bez wzroku.
Finito. Finito.
Znowu napaść.
Malowankami na naszych ścianach, przysłanymi przez dzieci z całej Polski. To teraz proszę o wyciszenie. Bardzo Państwu dziękuję. Proszę zasiąść już wszyscy, żebyśmy siedzieli. Proszę Państwa, gość specjalny naszego wieczoru, pani Beata Raszkiewicz, solistka opery z Wiednia, sopran przed Państwem, z panem Zygmuntem. A słowo wstępne wygłosi chyba na pewno, już teraz wiem na pewno, nasz serdeczny przyjaciel, ksiądz prałat Andrzej Sobota, proboszcz parafii Świętego Podwyższenia Krzyża na Rynku Wiedeńskim.
Na pewno zapytacie, dlaczego ten utwór i dlaczego ten śpiew, kiedy gościem centralnym i honorowym jest pan Arturo wraz z małżonką. Ale ten wieczór poświęcony jest Janowi Pawłowi II. Tutaj przywołamy Lwów. Czerwiec 2001 rok. Jan Paweł II jedzie na swoją utęsknioną pielgrzymkę na Kresy. Lwów, Kijów. Kościół przez dziesiątki lat, tu są, widzę, Państwo z Kresów, z Żółkwi, z Stanisławowa, dzisiaj Iwano-Frankowska, z Lwowa. Przez dziesiątki lat Kościół uciemiężony. Większość księży w łagrach, wiele osób, parafii całych z księżmi wygnanych. Nazwano to enigmatycznym terminem repatriacja. To nie jest właściwy termin, to jest wygnanie.
Oczywiście tutaj znaleźli swoją ojczyznę, ale tam Jan Paweł II, mimo że nie miał korzeni kresowych, tęsknił, znał doskonale kulturę lwowską, Uniwersytet Lwowski. Był powiązany z profesorami z Lwowa. Dlatego bardzo chciał być tam. I właśnie tam, we Lwowie, pani Beata Raszkiewicz w 2001 roku śpiewała podczas liturgii mszy świętej na lotnisku we Lwowie ten utwór. Niech on wprowadzi w tą atmosferę pielgrzymek Jana Pawła II. Prosimy.
To ja sobie tak przeszedłem, więc przepraszam.
Dziękuję uprzejmie. Szanowny Panie, mam pytanie odnoszące się do tej szczególnej więzi zaufania i współpracy między Panem a Ojcem Świętym. Widział Pan setki, tysiące razy Ojca Świętego w sytuacjach wielkich emocji, wielkiego wzruszenia. Czy może Pan wskazać jedno, dwa takie ujęcia, takie sytuacje, które miały charakter najbardziej wstrząsający, najbardziej dobitny, najbardziej wyjątkowy? I jeszcze jedno pytanie z tym też może związane. Czy w tych tysiącach, tysiącach zdjęć są także w imieniu tych wielkich więzi zaufania i tych szczególnych więzi między Ojcem Świętym i Panem, są takie zdjęcia, których Pan nigdy nikomu nie pokazał? Są w kolekcji Pana bądź gdzieś tam w Watykanie. Dziękuję uprzejmie.
Grazie.
Słuchajcie, ksiądz bez mikrofonu po prostu, tak, doktor bez długopisu.
Ringrazio delle domande, le rispondo subito alla seconda domanda.
Dziękuję za to pytanie, za te pytania i odpowiem bardzo szybko. I odpowiem bardzo szybko na drugie pytanie najpierw.
Non c'è una fotografia
Nie ma takiego zdjęcia,
che io ho tenuto riservata o nascosta,
które ja bym ukrył czy trzymał tylko dla siebie.
perché il mio primo desiderio
Moim pierwszym pragnieniem
era dimostrare al mondo
było pokazać światu
l'operato di quest'uomo, di questo santo,
dzieło tego człowieka, tego świętego.
e l'ho potuto fare nel mio settore.
I to, co mogłem uczynić w moim sektorze pracy.
Ecco, e posso garantire che
Mogę zagwarantować,
c'è stato tanto amore per poter tirar fuori il meglio che era possibile.
Była taka wielka miłość, którą chciałem jakby pokazać na zewnątrz to, co było możliwe.
Come lei sa, la fotografia non è come una ripresa televisiva.
Jak pan wie, zdjęcie to nie jest tak jak przedstawienie telewizyjne czy transmisja telewizyjna.
La fotografia deve parlare da sola.
Zdjęcie musi przemawiać, musi mówić.
Ringrazio Dio, credo che è andato bene.
Dziękuję Bogu, że to mi się udało zrobić.
Nella prima domanda,
Jeśli chodzi o pierwsze pytanie,
sì, guardi, abbiamo passato dei momenti
niech pan spojrzy, przeżyliśmy momenty
molto forti,
znaczące,
però vedere il coraggio di quest'uomo
ale widzieć odwagę tego człowieka
di non abbiate paura,
i jego słowa nie lękajcie się,
sono stati dei momenti che ha dato forza a noi, tutti quanti.
to były sytuacje nawet trudne, które dały siłę nam.
Primo esempio, le posso parlare di Sarajevo.
Pierwszy przykład, który mogę mówić, to działo się w Sarajewie.
Il Santo Padre aveva appuntamento alla Santa Messa dove c'erano migliaia di persone.
Ojciec Święty miał mszę świętą dla tysięcy ludzi.
E quando parlo di Sarajevo credo di aver spiegato già qual è la situazione.
Jeśli mówię o Sarajewie, trzeba wyjaśnić, jaka wtedy była sytuacja.
Il generale comandante americano della NATO
Generał przywódca wojsk NATO,
blocca il corteo del Papa
Amerykanin, zablokował przejazd całej grupy papieskiej,
perché questo corteo doveva passare sotto un ponte.
dlatego że ten przejazd, czy ta grupa miała przejechać przez most.
Avevano avvisato, si era saputo che il ponte doveva saltare al passaggio del Papa.
I myśleli, przewidywali, że most może zostać wysadzony w powietrze, kiedy Ojciec Święty będzie przejeżdżał.
Chi di dovere ha fatto la bonifica, come si dice in questo gergo, vedere se il terreno era pulito.
Widzieć tamtą ziemię w tamtym momencie,
Terreno pulito, terreno pulito, una zona dove stava pulito.
to była ziemia opuszczona, cała, prawda, opustoszała.
Ovviamente per maggior sicurezza questo generale comandante blocca il Santo Padre dice: spiace,
I dla bezpieczeństwa Ojca Świętego, dla największego bezpieczeństwa zablokował niejako przejazd Ojca Świętego
non posso dare il permesso di passare.
i mówi, że nie mogę pozwolić na przejechanie przez ten most.
Il Santo Padre con molta freddezza Mi fa: io la ringrazio,
Ojciec Święty Ojciec Święty
ma io ho un incontro con migliaia di persone che aspettano il Papa.
z taką pewną oziębłością odpowiedział: dziękuję bardzo, ale ja mam spotkanie z tysiącem osób, z tysiącami osób.
E di suo impeto il Papa passa, passa tutto il corteo.
I Ojciec Święty przejechał przez ten most i cała grupa.
Dopo 2 minuti, pum!
2 minuty później most został wysadzony w powietrze.
Il ponte è saltato in aria.
Most wyleciał.
Questa è una delle tante missioni che abbiamo passato.
To jest jedna z wielu misji, którą żeśmy przeżyli razem.
Le potrei raccontare
Mogę jeszcze przypomnieć, przywołać
a Managua il governo sandinista
w Managui rząd sandinistowski,
che arrivato a un certo momento, poi dopo sono riuscito, hanno cercato di non far parlare il Papa,
kiedy rząd sandinowski, jego przedstawiciele przeszkodzili w przemówieniu Ojcu Świętemu, żeby nie przemawiał.
facendo saltare tutti i collegamenti radio, televisione e via discorrendo. E le prime tre file
Pierwsze trzy rzędy
c'erano questi del movimento sandinista
to byli przedstawiciele ruchu sandinowskiego.
che non facevano altro che dire chiederemo la pace, chiederemo la pace, ma loro non chiedevano la pace, loro non chiedevano la pace, ma tutt'altro.
Krzyczeli, wołamy pokoju, ale Arturo tłumaczy, że oczywiście oni nie chcieli pokoju.
E voi tutti avete visto che c'è una fotografia che ho eseguito quando il Papa, vedendo questa gente dietro che piangeva, alza il suo pastorale
Pamiętacie zdjęcie, które przedstawia, że kiedy Ojciec Święty zobaczył tych ludzi, którzy z tyłu byli, za tymi rzędami daleko, płakali, Ojciec Święty podniósł swój pastorał do góry
e dice: In hoc signo vinces, con questo segno si vince.
i mówi tak, jakby powiedział, że z tym znakiem zwyciężymy, z tym znakiem się zwycięża.
Io ho fatto le fotografie, ma avevo qui dietro alla mia schiena una pistola puntata, come
Robiłem zdjęcia, ale poczułem na sobie z tyłu pistolet.
i tecnici della Radio Vaticana, un certo
Technicy Radia Watykańskiego
Roberto Calvigioni aveva una mitraglietta qui sulla testa affinché staccassero tutti i comandi che trasmettevano in mondovisione.
i miał również z tyłu na sobie jedną z broni, także dyrektor Radia Watykańskiego, czy technik Radia Watykańskiego. Chodziło o to, żeby przerwać także wszelką transmisję.
Le potrei dire che cosa
Mogę powiedzieć
è successo in Perù.
to, co się stało także w Peru.
Lei avrà sentito parlare di Sendero Luminoso.
Myślę, że słyszeliście o ruchu Świetlistym Szlaku.
Questa guerriglieri comunisti
To są żołnierze komunistyczni,
che hanno ucciso
którzy zabili
più di 1 milione di persone.
więcej niż milion osób.
E il Santo Padre è arrivato in questa zona dove c'era
Ojciec Święty przybył do tego regionu, gdzie był właśnie ten Sentiero Luminoso, czy ten ruch Świetlistego Szlaku.
Ayacucho e Spinosa, in questa zona dove era il centro più forte di Sentiero Luminoso,
I w tym regionie, gdzie papież był, było takie centrum najsilniejsze tego ruchu Świetlistego Szlaku.
e in mezzo alla foresta.
I w środku lasu
Lei sa che ci sono aeroporti in queste zone di terra battuta, con erba, terra battuta,
pan wie, że najczęściej w takich regionach są lotniska,
aerei che viaggiano, questi elica, se partono e non si sa mai se si arriva, per cui abbiamo provato anche questo.
samoloty, które odlatują, ale nie wiadomo kiedy przylatują, czy przylatują.
Ma arrivato in questa zona,
Przybył do tego regionu.
il Santo Padre all'improvviso, a 100 metri dove erano questi guerriglieri che si vedevano
Ojciec Święty na 100 metrów, w odległości od 100 metrów od tych żołnierzy,
tra questa erba alta, si vedevano queste canne di fucile, tutto ciò che poteva avere in mano questi guerriglieri.
widziało się broń, którą mają w rękach.
Il Santo Padre all'improvviso chiede un tavolo.
Ojciec Święty, nie przewidując, jakby tak zaskakując wszystkich, poprosił o stół.
Tutti siamo rimasti allibiti, un tavolo nella foresta.
Stół w środku jakby polany lasu.
E eravamo vicini all'aeroporto, per cui il vescovo è riuscito a trovare un cosiddetto tavolo e
Byliśmy bardzo blisko lotniska i udało się znaleźć stół, można powiedzieć stół, coś takiego podobnego do stołu.
il Santo Padre ha chiesto una sedia
I także krzesło.
e mentre si avviava a circa un'ottantina di metri con questo muro, con tutto questo filo spinato,
I kiedy przechodzi około 80 metrów od muru
camminando io ero vicino al Santo Padre e fa: il megafono, il megafono.
i Ojciec Święty przechodząc wołał: